Zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym wam powiedzieć, że przygotowałem dla was giveaway na stronie Hellcase. Na dwieście dolarów wystarczy wpisać tutaj ten kodzik, wpłacić pięć i pół dolara i otworzyć skrzyneczkę Suncase. No i dołączacie, bierzecie udział, macie do wygrania dwieście dolarów. Przygotowałem dla was takie skiny, między innymi koskę czy Digla Printstream, także zachęcam. Oczywiście macie link w opisie, łapeczka w górę z dzwonkiem i lecimy do odcineczka. Siema, siema, witam was w nowym odcineczku z Hellcase'a na moim kanale. Następnie wejdźcie sobie w kod promocyjny, wpiszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam plus dziesięć procent do wpłaty oraz siedemdziesiąt centów na sam start. No i też pamiętajcie o konkursie, który widzieliście w intrze, też macie oczywiście link w opisie. No i co, lecimy sobie już z pierwszą bitewką. No i myślę, że na start taki fukalong za pięćset dolarów to będzie coś spoko. Myślę, że to będzie spoko start. Zobaczymy, może tutaj siądzie coś fajnego. pięćset dolarów na sam start i co nam da pierwsza bitewka w tym odcineczku. Pamiętajcie, łapeczka w górę z dzwonkiem, nie wiem czy mówiłem. I my lecimy, pierwsza bitewka. O kurde. O kurde, co tu się stało? Co tu się stało? Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Ej, ten Fukalong tak sypnął. Lightning Strike i M dziewięć Autotronic. tysiąc osiemset dolarów. I druga taka bitwa, proszę, daj teraz mi coś. X-Ray na prawo. tysiąc sześćset dolarów. Ej, dobra, to jest niemożliwe. Dobra, trzeba trochę przystopować i trzeba tutaj zrobić no odkutkę. Myślę, że... Myślę, że... Myślę, że takie... Eee, co by tu dać? Może te koski? Cztery takie koski. Myślę, że na odbitkę. Może coś fajnego poleci. Zobaczmy, zobaczmy. Cztery skrzyneczki. Cztery razy to jest chyba tylko koski. Tak jest. Zobaczmy, jakie tu koski lecą. No, pierwsza skrzynka nie daje. Chociaż za dwieście dolarów, okej. Okej, to całkiem spoko. Myślałem, że to jest o wiele tańsze. No teraz na prawo. Chociaż niedużo, okej. Jeszcze dwie skrzynki przed nami. Okej, nie wiem ile kosztują te Dodgersy. Spoko. Mamy przewagę i ostatnia skrzynka. Byleby tutaj się coś... No właśnie. No właśnie. Na szczęście na ostatnim odcinku wygraliśmy bardzo dużo, więc ja sobie to sprzedaję. I lecimy dalej. Trzeba się odbić, trzeba się odbić. I myślę, że sobie teraz damy... Myślę, że takie trzy skrzyneczki na trzy osoby na odbitkę. Ale no nie ciekawie, nie ciekawie już się dzieje. Przegraliśmy całkiem sporo pieniążków. No ale wiadomo, pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. E, więc możliwe, że w tym odcinku niestety przegramy. No ale zobaczymy. Liczmy na to, że odwróci się los i, i wygramy. No ale póki co jest tragedia. osiemdziesiąt dolarów po dwóch skrzynkach i trzecia skrzynka. Aha. No my trzy uspy dostaliśmy po czterdzieści dolarów. Tragedia. Tragedia totalna. Dobra, to trzeba Fukalonga tutaj Albo Ruby Cherry, Ruby Cherry, teraz Ruby Cherry. I nawet damy sobie, czekajcie, damy sobie Ruby Cherry i damy sobie, o, coś takiego na trzy osoby. Myślę, że myślę, że to nam może pomóc, ale jest tragedia. Naprawdę sporo już przegraliśmy. Chciałbym się odbić. Zobaczmy, zobaczmy. Ruby Cherry, czterysta dolarów prawie. Okej, nie wiem. trzysta dolarów, okej. Nie jakoś wybitnie, ale jest git. I Bloodsporcik. No chyba wygraliśmy. Wygraliśmy, okej. Co prawda, no nie jest to duży profit, ale zawsze coś, zawsze coś. Już się zbliżamy ku dobrej drodze. Mm, to myślę, że teraz sobie weźmiemy... Jak gdyby wziąć powiedzmy siedem takich skrzynek na cztery osoby na odbitkę, no to by mogło też całkiem sporo zmienić. Jak to przegramy, to jest trochę lipa. Ale jeśli wygramy, to się myślę, że odbijemy nawet, nawet na zero. Pierwsza skrzyneczka. Zobaczmy. Nie wierzę. No nie wierzę. Dzisiejszy odcinek jest totalnie pechowy. Totalnie pechowy. Leci nam syf totalny. No, co jest? Tysiąc dolarów. No to jest nie do odbicia. No to jest nie do odbicia. To jest po prostu hit. Co tu się stało? Dwie skrzynki do końca. No nie da się. Najpierw tutaj Tiger Tooth Ur Ursus, a tutaj Stiletto. No pff, pff, nie wiem. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. No tu się... Niefajna sytuacja stała. Dobra, Prince. Może Prince będzie tą skrzynką, która nam odda. E, albo Diamond? Coś takiego. Na trzy osoby. No może to odda. No nie, nie wiem. Ja już nie wiem, co ja mam zrobić. Tutaj poleciała taka dominacja na nas. Najbardziej pechowy odcinek. Pierwsza skrzyneczka Diamond. No i M dziewięć na prawo. sześćset dolarów. <laughs> Ja, ja, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Rękawiczki na środek. czterysta dolarów. Hamiawu poza pięćdziesiąt. I ostatnia skrzyneczka, no kosa, no ale ta kosa dwieście sześćdziesiąt dolarów. Nie wierzę. Dobra, nie wiem. Nie, nie wiem, co mamy zrobić. Fukalong na czterech. Może nas odbije, może nie. Najwyżej, najwyżej jest G G, najwyżej jest G G po prostu. Fukalong na cztery osoby, pięćset dolarów. Zobaczmy, proszę, proszę. Przegraliśmy. tysiąc pięćset dolarów. Nie przegraliśmy w Factoryniu. Odbiliśmy się. Super. Dobra, teraz ja bym poleciał tutaj z jakąś taką tańszą skrzyneczką, ale dał ją więcej razy. I myślę, że to może być skrzyneczka...
Myślę, że to może być ta skrzyneczka. Mm, albo dajmy sobie ją siedem razy i na koniec dajmy sobie tą. No i na trzy osoby coś takiego. Myślę, że całkiem spoko. Jezu, uratowaliśmy. Te, te rękawiczki uratowały nas totalnie. Fukalong to jest przepiękna skrzynka, naprawdę. Ostatnio nam dała Gold Abareska w poprzednim odcineczku. A teraz uratowała nas przed totalną porażką. Glock za trzysta trzydzieści dolarów na sam start dla oponenta. Nie zaczyna się to dobrze, no nie zaczyna się. No dzisiaj jest tak czy tak pechowy odcinek. Chyba że no jeszcze się jakimś cudem odbijemy i wleci nam, no nie wiem, jakiś kolejny Gold Arabeska kałaszek, jak w poprzednim odcinku, bo no nie widzę innej opcji. Albo jakiś karambicik, no to nie wiem. Nie wiem, co musiał nam polecieć tak szczerze, bo jest naprawdę lipnie. Ale przynajmniej te rękawiczki wyleciały za tysiąc pięćset dolarów. To na pewno nas sporo uratowało. E, tutaj ostatnia skrzyneczka została za siedemdziesiąt pięć dolarów i potem ta najdroższa. No tutaj te M cztery przeważają zdecydowanie i nie jest to dobre. I ostatnia skrzyneczka, no jakaś kosa potężna, no niestety nie. Oj, ten digielek drogi wyleciał. No i niestety tutaj sobie bocik wygrał o, w ogóle o pięć centów. Ciekawie, ciekawie. Dobra, to myślę, że teraz skrzynki z kosą. Skrzynki z kosą. I myślę, że zrobimy sobie... Eee, a może te? Myślę, że... Albo dobra, mam, mam inny pomysł. Dajmy sobie tak, tak, tak i tak. Pięć takich skrzynek na trzy osoby. Może tutaj odda. Może tutaj. No myślę, że taka bitwa jedna odrobiłaby nas sporo, bo tutaj no z półtora tysiąca dolarów myślę, że jest pewne w tej bitwie. Tylko pytanie dla kogo? No pierwsza skrzyneczka pokazuje, że, że raczej nie dla nas. Druga skrzyneczka. Okej, ale środek i tak najwięcej. czterysta dolarów aż. No i lipa. No i lipa to jest. No i lipa. Środek znowu. trzysta dolarów. Ostatnia skrzyneczka. A nie, przedostatnia, sorry. No tutaj survival. Ale on nie kosztuje zbyt dużo. I ostatnia skrzyneczka. No niestety. Jest lipa. Myślę, że Fukalong znowu może nas uratować. To, to jest nasza szansa. No, ja dzisiaj liczę na Fukalonga. A no dwie osoby zrobiłem. Dobra, wywalone. Lecimy na dwóch. Jak ma oddać, to odda na dwóch nawet. Proszę. Fukalong. Walnij jakąś petardę. Okej. Chociaż no to nie jest duży profit w sumie. To nie jest duży profit, ale ważne, że wygraliśmy. Gdyby to było na czterech, to, to by był fajny proficik. Dobra, to myślę, że sobie zrobimy teraz te, te droższe skrzynki z kosami. I takie trzy skrzyneczki na trzy osoby. Niech będzie, niech będzie. Cyk, cyk, lecimy.
Pierwsza skrzyneczka, pierwsza skrzyneczka przed nami. No i nawajka, niestety. Chociaż to nie, to jest najlepszy drop, okej. Powiedziałem niestety, a tutaj się okazał to najlepszy drop. No teraz ten falchionik na środku jest najlepszy. No i ostatnia skrzynka decydująca. Proszę. Przegraliśmy. Nie wierzę. Najbardziej pechowy odcinek. Dobra, ja sobie otworzę skrzyneczki eventowe. Już dzisiaj nie będę was męczył eventem, bo pokazuję go co odcinek, więc nie ma sensu. pięć skrzynek za sto dwadzieścia dolarów, sześćset dolarów otwarcie. Zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. No i gdyby ta hydra była, to by było pięknie, no ale niestety nie ma hydry, więc dostajemy tutaj sto trzydzieści dolarów. Okej, no nie oddało to totalnie. Nie oddało to totalnie. Czy mamy w ogóle skiny, żeby kontrakt zrobić? Nie, mamy tylko te pięć skinów, więc sobie otwórzmy jeszcze pięć takich. Zrobimy sobie kontrakt na koniec i myślę, że to będzie na tyle. No dzisiaj naprawdę smutny odcinek, naprawdę smutny. Pierwszy raz tak zabrało. No ale cóż, no czasami się zdarza. No mieliśmy chyba z pięć odcinków, nie no nie pięć, ale z trzy cztery odcinki, gdzie wygrywaliśmy, więc w końcu musiało się zdarzyć tak, że przegraliśmy. Dobra, dodaję sobie te skiny. Lecimy z kontraktem, damy nawet trudny. Jak mamy wygrać, to wygramy. Cyk, na koniec dostajemy zetkę za dwadzieścia dolarów. No to pokazuje, jak pechowy to był odcinek. Pamiętajcie, łapeczka w górę z dzwonkiem, wam może lepiej poleci. Kodzik Grabidal osiemnaście, zachęcam, wszystkie linki w opisie. Pamiętajcie o konkursie, trzymajcie się, siema!